Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa to zapowiedź zwycięstwa. Światłość zwycięży smutek i rozpacz, życie śmierć, a miłość nienawiść. Ta nadzieja, będąca znakiem Wielkanocy, jest dla nas, chrześcijan, największym duchowym skarbem. Niech nam towarzyszy jak najmocniej podczas tegorocznych świąt wielkanocnych. Spędzamy je, gdy za wschodnią granicą Polski trwa okrutna wojna, która każe myśleć również o naszym bezpieczeństwie. W tym szczególnym czasie życzę Państwu mocy płynącej ze zmartwychwstania Pańskiego oraz pełnych radości i rodzinnego ciepła spotkań z bliskimi. Niech święta przyniosą nam siłę do pokonywania trudności i nadzieję, abyśmy mogli z ufnością spoglądać w przyszłość. Wesołego Alleluja.